Elo mordy i wariaty, zobaczcie, jakie nieszczęście, ktoś mi usiadł na gumie, a jeszcze ciepła i pachnąca, więc otwieram, hehe, to jednak śmierdzi, a nie pachnie i w sumie żaluję, że zacząłem to otwierać. Widzowie, pod ostatnim odcinkiem pisaliście, że chcecie więcej tekstów na podryw, także proszę bardzo. O, zobacz, tu też pisze coś po arabsku, ale to nic, dibra, otwieramy to dziadosło, bo ja na przykład podchodzę do jakiejś dupeczki i mówię, szukasz kogoś? Może mnie? Mam kanał na YouTubie, dużo drogich samochodów i dużo gum. Chociaż wy nie macie kanału gum i samochodów, ale to nic, to w następnym odcinku będzie tekst na podryw. U Porsche, no i to ja rozumiem, oceniam 8 na 10.